Siemka Taksi, jesteś super mordeczką. Pozdrawiam Chrisa Oskiego i Tomaszka.
Dziękuję, Klich, Karol, pozdrawiam cię również, Bang. Powiedzcie mi, wiecie, że Lody Ekipy mają to do siebie, że kurwa jakby więcej już przeróbek o nich powstało niż kurwa czegoś innego, nie? Ja sam nawet chcę nagrać, słuchajcie, nie?
Dzień dobry, czy macie lody Ekipy?
My prowadzimy sklep wojskowy, a nie jakiś spożywczy.
Do widzenia. Dzień dobry, czy są już lody Ekipy?
Nie ma! Mówiłem ci, że to jest sklep wojskowy.
Do widzenia. Macie wreszcie te lody Ekipy?
Posłuchaj, no wredny bachorze. Jak jutro się to powtórzy, to obrzucę cię hełmami, gnoju niewychowany.
Do widzenia. Dzień dobry, czy są hełmy?
Nie, nie ma.
A są lody Ekipy?
<laughs> Ja pierdolę. Rafonix Lex.